Cześć, z tej strony UltraGuardian, witam Was w pierwszym <laughs> dawno nie było szczerze odcinków z Kostki Rubika, więc uwaga, to będzie reedycja filmu Jak ułożyć kostkę Rubika, część pierwsza. Więc tak, jeśli pamiętacie z tamtego odcinka, to etapem numer 1 to jest ułożyć biały krzyż. Więc nie wiem, czy wiecie, ale ogólnie kostka Rubika ma 6 ścianek. Każdy ma inny kolor. Ogólnie jest bardzo dużo sposobów na ułożenie jej, ale my będziemy wykorzystywać metodę LWL, czyli ten warstwa po warstwie. Więc ogólnie tak. Więc teraz zacznijmy. Kostka jest pomieszana. No więc tak. Mamy tutaj białą ściankę. I teraz musimy poszukać krawędzi. Krawędź to taka część kostki, która ma dwa kolory. Więc jak widzicie, tutaj jest jedna z krawędzi, bo widzicie, ma czerwony i biały, a my białego koloru szukamy. Więc teraz musimy zrobić to tak, żeby ta nasza krawędź pojawiła się na o tutaj. Więc w takim razie przesuwamy to o tak, a potem jeszcze raz o tak. I widzicie, mamy tą krawędź, ta krawędź weszła tutaj i jest koło środka. Bo chodzi o to, żeby te krawędzi były koło środka, nie na przykład, żeby na przykład były o tutaj, jak teraz pokazałem, tylko żeby były o właśnie o tutaj. Więc dobrze, więc jak już mamy pierwszą, to szukamy więcej. Mamy tutaj drugą. Więc patrzymy, jak bardzo ona, gdzie ona jest względem białej ścianki. I ona jest tuż obok białej ścianki, bo to jest no tutaj jest, a biała ścianka jest tutaj. Więc wystarczy, że obrócimy teraz o tak. Jak widzicie, mamy teraz taki jakby haczyk. Czyli już mamy 2 z 4 krawężników włożone. I tutaj akurat mi się tak ustawiło, że mamy tutaj dwa ostatnie krawężniki. Niektórym może się tak nie ustawić. Więc wystarczy, że teraz włożymy to tak i mamy kolejny. Dobrze, tutaj nie było takiej jednej sytuacji, która mogła nastąpić dla niektórych, więc ja ją tutaj pokażę.
Ogólnie trochę może się zdarzyć, że to nie, że jak przesuniemy, że jak spróbujemy przesunąć to, to nie wejdzie na ten, do naszego krzyża. No ponieważ to jest niestety równolegle, żeby więc to zrobić, trzeba jeszcze przesunąć o tak, tak, tak i potem zobaczyć i teraz jak to jest względem ścianki. No i jak widzicie, to jest tutaj, a ścianka jest tutaj, czyli musimy teraz jeszcze to obrócić, bo jeśli teraz byśmy to, teraz gdybyśmy to wsadzilibyśmy tam, gdzie jest, to usunęłaby nam się, bo to wtedy by nam tutaj uciekła nam taka druga, którą już włożyliśmy, więc tak nie można robić. Więc trzeba teraz obrócić tą ściankę o tak, żeby było w linii z tą właśnie krawędzią. Teraz wkładamy krawędź na miejsce i proszę bardzo, mamy biały krzyż. Teraz musimy zrobić jeszcze drugą część tego etapu, czyli przedłużenia. Ogólnie ja już miałem wszystkie przedłużenia zrobione, więc ja tego nie mogę pokazać, żeby się... Więc ogólnie teraz patrzymy na drugi kolor każdej białej krawędzi. Na przykład tutaj mamy czerwony, więc szukam koloru czerwonego. Tutaj jest tutaj, więc teraz trzeba obrócić to o tak i proszę bardzo, teraz mamy czerwony. No i mi się tak to ustawiło, że niestety teraz wszystkie przedłużenia są zrobione, ale jeśli chodzi o resztę przedłużeń, to trzeba zrobić to tak samo jak z czerwonym. I to, jeśli macie inny kolor, to zaczniecie od innego koloru. Teraz jest tu taki trik, że można zrobić szybciej, ale ja tego pokażę to później dla zaawansowanych. Więc teraz obracamy każdą ściankę z krawężnikiem o 180 stopni, żeby się spotkały przy białym środku. I proszę bardzo, mamy taki kwiatuszek. Teraz i teraz znowu przesuwamy wszystkie z powrotem. O 180 stopni obracamy. W lewo albo w prawo. Tutaj na szczęście to nie ma znaczenia. I proszę bardzo, mamy biały krzyż, mamy także przedłużenia. Więc tak, to jest koniec tego poradnika. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Jeśli chcecie drugą część, zostawcie subskrypcję. Jeśli Wam się oczywiście podobał film, zostawcie łapkę w górę. Jeśli uważacie, że był słaby, zostawcie łapkę w dół. No i cóż, widzimy się w kolejnym wideo. Żegnajcie.